Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kolega Robert Grochowski na aukcję gołębi na rzecz renowacji katedry w Opolu ma u siebie dwa gołębie. Jeden to jest gołąb, który pochodzi z jego hodowli. To jest gołąb ten, którego trzymasz, tak?
Tak jest, oczywiście.
Dokładnie, ale ma też jeszcze drugiego gołębia, o którym będziemy za chwilę mówić, pochodzący z hodowli Andreasa Drapy, którego Robert Grochowski jest przedstawicielem. Pokażmy tego gołębia może pierwszego, którego masz, co to jest za gołąb, powiedzmy. Pamiętasz może numer katalogowy, który on ma w naszym katalogu?
35.
35, dobrze.
Na wstępie oczywiście witam bardzo serdecznie. Chciałem zaprezentować tego gołębia, którego przekazałem na aukcję i w ogóle to chciałem powiedzieć, że z tym gołębiem wiąże się pewna taka historia. Otóż po telefonie księdza Kostorza byłem bardzo mile zaskoczony przedsięwzięciem i ucieszony tym, że będę mógł jakoś uczestniczyć w tym projekcie. Uznałem, że projekt bardzo fajny. Pierwsza sprawa to to, że inicjatywa bardzo szlachetna, mająca na celu wsparcie, ratowanie niejako zabytku, z którego ja też jestem jakoś tam, z którym ja też jestem jakoś tam emocjonalnie związany, bo mieszkam niedaleko Opola. A poza tym uważam, że bardzo, bardzo dobra promocja sportu gołębiarskiego, a nasz sport tej promocji bardzo, bardzo potrzebuje. Więc postanowiłem wybrać jakiegoś wyjątkowego gołębia, który będzie, powiedzmy, na tą aukcję odpowiedni, który według mojej oceny będzie fajnie reprezentował moją hodowlę i który gdzieś tam zostanie w pamięci może przynajmniej kilku hodowców. Wybrałem gołąbka o numerze PL 464 z 15 roku o numerze 7216. Samczyka szali, barwa bardzo ważna z takiego powodu. Otóż w roku 88 w hodowli Andreasa Drappy pojawił się gołąb o numerze 847,
Tu pokażę, może mamy go zdjęcie. To jest ten gołąb tutaj, o, górzny, widzimy.
również barwy szali. No i tak się szczęśliwie złożyło, że ten gołąb stał się niejako początkiem wszystkich sukcesów i całej sławy Andreasa Drappy. Z tego gołębia wyhodowano w roku 98 gołębia o numerze 770, czyli König, króla ojca dwóch olimpijczyków, jak również z tego gołębia w 99 roku wyhodowano samicę 1013, matkę złotego olimpijczyka z Ostendy w kategorii B, Flicera 31. Generalnie ten gołąb jest w większości lotowych gołębi Andreasa Drappy, jego krew płynie w większości, powiedziałbym 90-95% lotowych gołębi Andreasa Drappy. Trudno znaleźć w lotowym gołębniku gołębia, który by nie miał krwi tego gołębia. Po tym gołębiu na dzień dzisiejszy wychowano 6 olimpijczyków.
I co najmniej z moich obliczeń wynika, że co najmniej około 12 asów narodowych na szczeblu niemieckim. Dlatego zawsze gdzieś tam jak w gnieździe pojawia się u mnie gołąbek szali, to taka iskierka w sercu, że być może będzie to drugi 847, taki wspaniały rozpłodowiec.
Pokażmy go tu bliżej, może troszeczkę do obiektywu. O, zobaczmy. Ma taką barwę szali właśnie.
Dlatego właśnie chciałem podarować tego gołębia, bo uważam, że jest to gołąb naprawdę fajny, fajny i być może, że będzie wyjątkowym rozpłodowcem. Być może życzę z całego serca, żeby ktoś wyhodował po nim taką liczbę olimpijczyków, jak Andreas wyhodował po gołębi 847. Jeżeli chodzi o takie aspekty, powiedzmy, techniczne związane z gołębiem, no gołąb bardzo fajnie zbudowany, to tak jak trzymam go w ręku, no, przypomina taką kulkę mięśni. Mimo tego, że gołąb nie był lotowany i jest z woliery, to jest naprawdę jak na nielatającego gołębia znakomicie umieśniony, ma fajne plecy, fajne skrzydło, bardzo fajną muskulaturę, fajną klatkę piersiową. Według mnie ktoś, kto nabędzie tego gołębia, na pewno nie będzie żałował i będzie z tego gołębia zadowolony. Także bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do nabycia tego gołębia i zarazem wspomożenia tejże fajnej, szlachetnej inicjatywy. Także
Tutaj oprócz tego gołębia, którego pokazujesz, mamy też jeszcze drugiego gołębia. Tutaj w klatce też on jest. To jest gołąb już bezpośrednio od Andreasa Drapy. Andreas Drapa tutaj w osobie Roberta Grochowskiego w Polsce ma przedstawiciela. My co roku się spotykamy na aukcjach organizowanych właśnie przez Roberta Grochowskiego. Tam gołębie Drapy są też. Ostatnio też przez 2 lata ostatnie był też również Team Kirschman i również Roberta Grochowskiego gołębie też oczywiście po gołębiach od Andreasa Drapy.
dokładnie.
I tutaj mamy takiego gołębia właśnie podarowanego na aukcję od Andreasa Drapy. To jest oryginał, numer początkowy DV 01769.
Tak jest. 1769 z roku 15, gołąbek o numerze 1727. Tak jak ja, Andreas również lubi wspierać różnego rodzaju takie inicjatywy charytatywne, też chętnie podarowuje na takie inicjatywy, chętnie podarowuje gołębie, więc po mojej prośbie skierowanej do jego osoby, czy byłby chętny wspomóc taką aukcję, no bez chwili wahania odpowiedział, że oczywiście tak i gołąbek przyjechał do Polski. Samiczka taka późniejsza, jeszcze ma do zrzucenia powiedzmy 6 czy 7 piórek, ale już bardzo fajnie ułożona, z bardzo, bardzo fajnym pochodzeniem, ponieważ tutaj ojciec jest po Messim i po Supernational 175, po dwóch bardzo fajnych gołębiach, natomiast matka tego gołąbka to córka Złotej Olimpijki z Poznania w kategorii B, Kasandry 27. Także że bardzo fajny gołąb z jednej
Przepraszam, pokażmy rodowód, zobaczmy, o, tu przy kamerze tak może nie widać dokładnie treści, ale to jest oryginalny Andreasa Drapy podpis.
strony najlepszy gołąbek Europa Cup w kategorii B Messi, natomiast od strony matki Złota Olimpijka z Poznania również w kategorii B na średnim dystansie. Także że bardzo, bardzo, bardzo serdecznie polecam tego gołębia i mam nadzieję, że ktoś, kto go kupi, będzie z niego bardzo zadowolony.
My przy okazji tutaj dziękujemy bardzo koledze Andreasowi Drapie. Jego często tutaj spotykaliśmy i na wystawach w Polsce. On tutaj lubi przyjeżdżać. Niekiedy nie może uczestniczyć, bo też dużo gołębi, jego gołębie się sprawdzają w Chinach i tam często też bywa.
Zgadza się.
Pamiętamy 2 lata temu prosto tutaj do Sosnowca przyleciał z Chin, a w zeszłym roku nie mógł być, bo był właśnie w Chinach.
Okres jesienno-zimowy to jest taki okres, gdzie Andreas jest rozchwytywany i tak naprawdę też czynnie uczestniczy w sporcie gołębiarskim na Dalekim Wschodzie, właśnie w Chinach, więc ciężko tutaj wszystko pogodzić, ale myślę, że ma na tyle do mnie zaufanie, że ja no, mam nadzieję, że tak jest i robię to z największą starannością i mam nadzieję, że tak będzie nadal.
Wierzę, ty go godnie reprezentujesz.
Także
Także na razie dziękujemy wszystkich, zachęcamy do wzięcia udziału w licytacji tego gołębia. Wprawdzie to już są ostatnie minuty, no ale jest to gołąb naprawdę wyjątkowy, zarówno i ten, którego nam pokazywał Robert ze swojej hodowli, i ten od Andreasa Drapy. Tutaj jeszcze wracając do twojej hodowli, powiedzmy, bo ty masz numer 0464, a kiedyś twoje gołębie miały 0255, żeby koledzy nie myśleli, że to jest jakieś po prostu obrączki, ale teraz taki wy tu numer oddziału macie.
0255. Tak, tak. Wcześniej lotowałem w oddziale Kędzierzyn-Koźle 1, w oddziale 0255, natomiast w 2011 roku przeniosłem się tutaj na wieś, że tak powiem.
Urbanowice,
Przeszedłem do oddziału Głubczyce 2, który ma numer 0464, stąd teraz właśnie od kilku lat moje gołębie są obrączkowane obrączkami 0464.
te numery obrączek. Także dziękujemy, do zobaczenia, do zdrowiu lot.
Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.